Generał Michał Tokarzewski-Karaszewicz był wybitnym polskim działaczem niepodległościowym. Uczestniczył w pracach tajnego Związku Walki Czynnej przed I wojną światową. Od 1914 roku służył w Legionach Polskich jako oficer pierwszej brygady Józefa Piłsudskiego, wysoko przez niego ceniony. W listopadzie 1918 roku poprowadził pierwszą odsiecz do Lwowa, oblężonego wówczas przez wojska ukraińskie. W międzywojniu był oficerem w czynnej służbie wojskowej, a we wrześniu 1939 roku bronił Polski przed agresją niemiecką, bijąc się m.in. nad Bzurą w największej bitwie kampanii wrześniowej. Największą rolę odegrał jednak w dziejach polskiego państwa podziemnego. 27 września 1939 roku założył w Warszawie Służbę Zwycięstwu Polski, tajną organizację, która z czasem przekształciła się w Związek Walki Zbrojnej, a później w Armię Krajową. Podziemne wojsko podległe władzom polskim na uchodźstwie. Na początku 1940 roku został skierowany do Lwowa, gdzie miał objąć dowództwo nad konspiracją powstałą pod okupacją sowiecką. Nie dane było mu tam dotrzeć, został aresztowany przez NKWD w czasie przechodzenia granicy między okupacją niemiecką a sowiecką i początkowo nierozpoznany został zesłany do łagru w Archangielsku. Później służył w armii polskiej na wschodzie generała Andersa, a po wojnie przebywał na uchodźstwie Wielkiej Brytanii.
Nie znamy pojęcia pokoju zastępczego.
Nie stąpi duchu.